Chcesz zobaczyć X-Men Days of Future Past. Podobał Ci się trailer, zaintrygowały recenzje, fabuła, cokolwiek. W każdym razie jesteś gotów wydać pieniądze na bilet. Problem w tym, że nie jesteś hardkorowym fanem tego uniwersum, nie kojarzysz postaci, albo nie znasz poprzednich filmów, albo na przykład chcesz je zobaczyć, ale nie wiesz, które się liczą, które nie i tak dalej. Mówiąc krótko, potrzebujesz skompresowanej wiedzy tu i teraz, o co chodzi, kim są ci ludzie i co muszę wiedzieć przed ewentualnym seansem X-Men Przeszłość, która nadejdzie. Jeśli choć jedno z tych stwierdzeń odnosi się do twojej osoby, zapraszam, ten materiał jest dla ciebie. X-Men to seria komiksów, najpierw pojedyncza, potem rozrastająca się do kilku albo i kilkunastu wydawanych cyklicznie zeszytów, opowiadająca o zmaganiach mutantów, czyli ludzi z dodatkowym genem odpowiedzialnym za ich nadzwyczajne zdolności. Mutanci są tym samym jako wyższe ogniwo w łańcuchu ewolucji postrzegani jako zagrożenie przez wielu ludzi i pokojowa egzystencja obu gatunków jest bardzo trudna. Więcej podstawowych faktów, o co chodzi z mutantami, dowiesz się z tego filmiku, który swego czasu popełniłem. W dwutysięcznym roku powstała filmowa adaptacja, a potem dwa sequele w dwa tysiące trzecim i w dwa tysiące szóstym roku z tą samą obsadą, kontynuujące historię. Trzecia część zebrała jednak słabe recenzje i na jakiś czas zarzucono kręcenie filmów o X-Men, a skupiono się na obecnej w trylogii postaci mutanta Wolverine w filmie X-Men Origins Wolverine z dwa tysiące dziewiątego roku. Dwa lata później nakręcono X-Men Pierwsza Klasa, tym razem jednak z nową obsadą, pokazującą młodsze wersje bohaterów z pierwszych trzech filmów. Akcja pierwszej klasy działa się bowiem w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Niedawno, bo w dwa tysiące trzynastym roku, na ekrany kin wszedł film The Wolverine. Znów skupiający się na postaci Wolverina, ale nie na jego przeszłości jak poprzedni, ale kontynuując jego historię po wydarzeniach ze starej trylogii. O wszystkich tych filmach mówiłem w ramach mojego maratonu z serią X-Men i tutaj znajdziecie linka do playlisty z omówieniami wszystkich tych filmów. Gdzie zatem sytuuje się najnowszy film? To trochę skomplikowane. Otóż twórcy wymyślili sobie, że połączą losy obsady z pierwszych trzech filmów z losami obsady z X-Men Pierwsza Klasa, jednocześnie podpierając się komiksową historią Days of Future Past opublikowaną w ramach serii Uncanny X-Men numer sto czterdzieści jeden i sto czterdzieści dwa, w której, upraszczając to bardzo, Kitty Pryde, jedna z mutantek, cofa się w czasie, aby zapobiec zabójstwu senatora przez mutantkę Mystique i tym samym zapobiec też rozwojowi wydarzeń, który ma spowodować katastrofalne skutki dla mutantów i ludzi. Zatem w filmie spotkamy X-Men w swoich starszych wersjach, urzędujących w postapokaliptycznej przyszłości oraz tych samych bohaterów kilkadziesiąt lat wcześniej, w latach siedemdziesiątych, Kiedy jeszcze można owym wydarzeniom, które dadzą początek nieciekawej przyszłości, zapobiec? Z taką misją cofnięcia się w czasie rusza nie kto inny jak Wolverine. Ma on za zadanie dogadać się z młodszym profesorem Xavierem i młodszym Magneto i nie dopuścić do zabicia przez Mystique Bolivara Traska, twórcy Sentineli, wielkich robotów mających tropić mutantów, które to Sentinele w przyszłości przyniosą zgubę zarówno mutantom, jak i ludziom. Tyle jeśli chodzi o fabułę, koncept powinien wydać wam się znajomy, bo motyw cofania się w czasie, by coś odkręcić, na pewno znacie z klasyków takich jak Powrót do przyszłości czy Terminator, a przy okazji był też wykorzystywany nieraz w świecie X-Men, bowiem w tych komiksach podróże w czasie niemal zawsze stanowią istotny motor wydarzeń. Jeśli natomiast chodzi o bohaterów, to zróbmy sobie taki mały rajd po wszystkich istotnych postaciach z Days of Future Past. I nie oszukujmy się, prawdopodobnie część z tych postaci nie odegra większej roli w tym filmie i pojawi się na ekranie może na maksymalnie parę minut, co jest dość zrozumiałe przy tak obszernej obsadzie, ale dla konsekwencji powiedzmy sobie chociaż parę słów o każdym z nich. Wolverine, nazywany też Loganem, jest mutantem o zdolności błyskawicznej regeneracji. Dodatkowym atutem są jego kościane szpony, które potrafi wysuwać z nadgarstków. W ramach projektu Weapon X jego szkielet, w tym i owe szpony, zostały pokryte niemal niezniszczalnym metalem, adamantium. Ma to jednak miejsce po wydarzeniach z filmu, oczywiście mam tu na myśli tę część dziejącą się w przeszłości. Tylko on dzięki swojej umiejętności regeneracji potrafi znieść trudy podróży w czasie, dlatego do niego należy trudna misja odwrócenia losów świata. Co więcej, dzięki swojej mutacji Logan nie starzeje się, więc w przyszłości wygląda tak samo jak i w przeszłości. Charles Xavier. Najpotężniejszy ziemski telepata, twórca i lider X-Men, wierzący w pokojową koegzystencję między mutantami. Pierwotnie to on miał podróżować w czasie, jednak nie przeżyłby prawdopodobnie tego procesu. W momencie, gdy Logan spotyka go w przeszłości, ten jest jednak zrezygnowany, pozbawiony nadziei i niczym nie przypomina mentora z późniejszych lat. Magneto. Eric Lehnsherr jest mistrzem magnetyzmu, co w praktyce daje mu możliwość manipulowania metalowymi obiektami. Jest przyjacielem Xaviera, ale jednocześnie zaangażowanym zwolennikiem supremacji mutantów i ten konflikt ideologiczny sprawia, że dwaj towarzysze często stawali lub będą stawać, w zależności z jakiej perspektywy patrzeć, naprzeciwko siebie. W momencie pojawienia się Logana w przeszłości, Eric siedzi w pilnie strzeżonym więzieniu za zabójstwo prezydenta Kennedy'ego, natomiast Eric z przyszłości staje po stronie Xaviera w obliczu wspólnego zagrożenia. Mystique. Była podopieczna Xaviera, opuściła go, odchodząc z Ericiem. W momencie, gdy Logan trafia do przeszłości, zmiennokształtna mutantka działa już sama i szykuje zamach na Bolivara Traska. Kitty Pryde. Mutantka potrafiąca przenikać przez obiekty i w jakiś sposób ta umiejętność sprawia, że możliwa jest podróż w czasie Wolverina, a mówiąc konkretnie jego świadomości. W części trzeciej X-Men, gdy pełniła największą rolę, była jedną z najmłodszych członków X-Men, zatem nie pojawia się w przeszłości, za to w przyszłości jest esencjonalną częścią drużyny. Beast. Mutant, który na skutek własnego, nieudanego eksperymentu zmienia się w futrzastą, niebieską bestię o dużej sile i zwinności. Pojawia się niemal wyłącznie w świecie przeszłości, bowiem Beast z przyszłości zostaje zamordowany przed wydarzeniami z filmu.
Iceman, mutant potrafiący tworzyć i kontrolować lód, ważny członek drużyny Xaviera w przyszłości. Storm, mutantka kontrolująca pogodę, jedna z najbardziej zaufanych podopiecznych Xaviera. Pojawia się wyłącznie w świecie przyszłości. Colossus, kolejny z ocalałych X-Men w świecie przyszłości, potrafiący zmieniać swoją skórę w organiczny metal. Bishop, nowa postać, mutant potrafiący absorbować energię i emitować ją w ofensywnej formie. W świecie przyszłości jest jednym z mutantów, jacy dołączyli do przerzedzonych sił X-Men. Innymi są na przykład Blink, mutantka potrafiąca tworzyć portale do teleportacji, Warpath, mutant o supersile i umiejętności latania, czy Sunspot, mutant potrafiący magazynować i emitować energię słoneczną, dającą mu supersiłę. Quicksilver, mutant potrafiący biegać z prędkością dźwięku. W komiksach syn Magneto, tutaj chyba nie będzie ten wątek poruszany. Poznajemy go tylko w przeszłości. Ponadto w przeszłości, w latach siedemdziesiątych spotkamy też młodszą wersję Todda, człowieka o żabich umiejętnościach, a także Havoka potrafiącego strzelać pociskami plazmowymi, Spike'a potrafiącego tworzyć kościane kolce i pociski oraz mutanta o pseudonimie Ink, biorącego swoje moce w zależności od tego, uwaga, to będzie dobre, co sobie wytatuuje na ciele. Komiksy są dziwne. Ważnymi postaciami są także Bolivar Trask, twórca Sentineli, ambitny naukowiec i wynalazca przekonany o potrzebie bronienia rodzaju ludzkiego, William Stryker, nienawidzący mutantów wojskowy, który swego czasu odegrał dużą rolę w X-Men dwa, oraz Richard Nixon, którego przedstawiać chyba nie trzeba. Poza tym fani poprzednich filmów mogą też wyczekiwać występów gościnnych gwiazd poprzednich filmów serii X-Men, ale pozostawmy to niespodzianką dla nich. Przejdźmy zatem do trzeciej, głównej części naszego materiału, mianowicie odpowiedzi na pytanie, co obejrzeć przed seansem, jeśli informacje podane tutaj Ci nie wystarczają i zwyczajnie chcesz na własnej skórze lepiej samemu poznać uniwersum filmowych mutantów. Wydaje mi się, że twórcy zdają sobie sprawę, że stara trylogia X-Men ma już swoje lata i niekoniecznie każdy ją widział, a i pierwsza klasa mogła komuś umknąć, więc raczej będą starali się wyjaśnić w scenariuszu wszelkie kwestie związane z poprzednimi filmami na bieżąco, by nikt nie czuł się wyalienowany, a przynajmniej powinni. Co jednak wcale nie oznacza, że nie warto sięgnąć po poprzednie odsłony, bo nie tylko można lepiej poznać dzięki nim bohaterów Days of Future Past, ale co więcej, to w większości naprawdę dobre filmy. No dobra, ale wiem, pewnie najbardziej interesuje Cię przede wszystkim, które z tych sześciu do tej pory wydanych filmów trzeba obejrzeć, które można obejrzeć, a które wypadałoby pominąć. Naturalnie pozycją najważniejszą jest X-Men pierwsza klasa, bo to z bohaterami granymi przez Jamesa McAvoya i Michaela Fassbendera spędzimy w filmie najwięcej czasu. I to ta właśnie linia czasu będzie od tej pory tą główną, bo cykl filmów o X-Men będzie jeszcze nawiasem mówiąc kontynuowany i akcja kolejnej części będzie mieć miejsce w latach osiemdziesiątych. Moją recenzję First Class znajdziecie tutaj. W dalszej kolejności polecam X-Men i X-Men dwa, które z kolei doskonale przedstawią wam Wolverina oraz starsze wersje Xaviera i Magneto, jak i innych bohaterów ze świata przyszłości w Days of Future Past. To przy okazji bardzo niedoceniane filmy, a X-Men dwa osobiście uważam za najlepszą do tej pory historię z mutantami w roli głównej.
Recenzję obu tych filmów zobaczycie sobie tutaj. W dalszej kolejności warto rzucić okiem na X-Men Ostatni Bastion, trzecią część trylogii, która kontynuuje wątki z dwóch poprzednich filmów i nieco zmienia status quo, ale przy okazji jest też o wiele słabszym filmem. Recenzję możecie sobie obejrzeć tutaj. Jeśli ciągle wam mało, to możecie poświęcić trochę czasu na The Wolverine, który jest moim zdaniem słabiutkim filmem, ale wciąż jest częścią tego kontinuum. Z kolei X-Men Geneza przedstawia może ciekawszy okres w życiu Logana, bo całą tę aferę z projektem Weapon X, ale jest fatalnym filmem, do którego nikt już się chyba nie przyznaje i choć nie było, zdaje się, żadnej oficjalnej notki, to też nie wygląda na to, by ta historia brana była pod uwagę przy ustalaniu kanonicznej wersji wydarzeń. Recenzję obu filmów znajdziecie tutaj. Te dwa ostatnie filmy są tak czy siak kompletnie zbędne i w to miejsce lepiej rzucić okiem na komiks, na bazie którego powstanie film, czyli wspomniany w pierwszej części Days of Future Past z Uncanny X-Men autorstwa Chrisa Claremonta oraz kreskówkę Wolverine and the X-Men, która swoją fabułą, składem osobowym X-Men oraz paroma zwrotami akcji bardzo przypomina wchodzący właśnie na ekrany film. Sama kreskówka jest moim zdaniem bardzo dobra i naprawdę gorąco ją rekomenduję, a tutaj możecie sobie obejrzeć jej recenzję. Filmy z X-Men są ogólnodostępne, więc nie powinno być problemu z ich zdobyciem, natomiast najbardziej opłacalne jest chyba kupno jakiegoś pakietu, zbierającego kilka z nich. Widywałem już pakiety z trylogią X-Men, czterema, pięcioma, a nawet sześcioma filmami razem. Ja póki co czekam na wydanie zbiorcze razem z Days of Future Past, co oznacza, że będę musiał zrobić coś z tym. Tak czy siak, mam nadzieję, że ten krótki materiał trochę rozjaśnił Ci temat i wiesz już wszystko, co powinieneś wiedzieć przed seansem. Jeśli o czymś zapomniałem, śmiało pytaj w komentarzach. Widzimy się zatem już niedługo przy okazji recenzji Days of Future Past, a także nieco później, w nieco dalszej kolejności, także przy okazji mojego małego poradnika, jak zacząć czytanie komiksów z X-Menami na wypadek, gdyby film spodobał Wam się tak bardzo, że mielibyście ochotę poznać przygody mutantów na papierze. Także dzięki Wam za oglądanie, widzimy się już niedługo, miłego seansu i do zobaczenia.
Look, kid, you and I are gonna be good friends. You just don't know it yet.